Miejsce wszystkim znane. Chodzimy tutaj sobie, oglądamy. Jestem po prostu przerażony tym, co tutaj się dzieje. Jeszcze rok temu na placu było 8 baraków. W celach rekonstrukcyjnych te baraki wywieziono prawdopodobnie do Austrii albo do Szwajcarii, gdzie mają służyć jako plener dla kręconego filmu o Gross-Rosen. Tylko się zastanawiam, dlaczego nie tutaj film będzie kręcony, tylko w Austrii. Druga sprawa, nie ma żadnego przewodnika tutaj. Tutaj jak się wchodzi, każdy sobie może chodzić, robić, co mu się żywnie podoba. Jedynie monitoring jest od zabezpieczenia całego terenu. Brama wjazdowa i teren obozu są opisane na tablicach, ale te tablice dla człowieka, który tu przyjeżdża, są po prostu niezrozumiałe. Taka cicha i nieoficjalna informacja jest, że obóz prawdopodobnie ma wrócić do stanu sprzed 69 roku, czyli brama wjazdowa, puste place, tablice pamiątkowe. Nie wiem, kto podjął taką decyzję i komu na tym zależy, żeby w ten sposób tak to pokazywać. Druga sprawa, informacje, które są tutaj przez przewodników, których się umówi na przeprowadzanie, którzy przyjeżdżają tutaj z Rogoźnicy bądź ze Strzegomia. Nawet tutaj słyszałem historię, że tu jeden człowiek, który oprowadza po tym w Riese, przyjeżdża tutaj jako przewodnik i to mu się chwali. Zaczął opowiadać tutaj takie historie, które nie mają pokrycia w ogóle z rzeczywistością. Z miejsc kaźni robi się miejsca, które miały być przyjazne dla osób, które tutaj się znajdowały. Mecz piłkarski, który tutaj odbył się w 1944 roku, służy teraz przeciwnikom istnienia tego obozu jako obozu zagłady, że w tym obozie, no jak mogło być źle, skoro tutaj grano w piłkę, był basen kąpielowy, w którym kąpali się jeńcy, tu były ogródki i to było pięknie i sielankowo. I taka informacja jest przekazywana w świat. Ludzie, którzy tu przyjeżdżają, są troszeczkę dezinformowani. Informacje, które tutaj są, są dosyć lakoniczne, a kamieniołomy, które znajdują się za nami, prawdopodobnie przejdą niedługo w prywatne ręce i ruszy wydobycie granitu z miejsca, gdzie życie straciło około 40 tysięcy ludzi.